Gerand kropka P L. Poprzedni odcinek.
Попади!
Trafienie!
Давай еще!
Co, jeszcze jeden nabój.
Сильно же вас потрепало.
Jesteś nieźle poturbowany.
А это кто?
A kto to jest?
Какой-то сумасшедший!
Jakiś szaleniec złapany w lesie.
В лесу поймали!
Я теперь с вами!
Już jestem! Może, może zieloną farbę?
Нашу краску еще заслужить нужно.
Musisz się zasłużyć na naszą farbę.
Ладно, береги себя, юнец.
Dobrze, uważaj na siebie, młodzieńcze.
Ты будешь нормально работать?
Czy będziesz pracować normalnie?
Не тормози!
Nie zwalniajmy tempa! Czy naprawdę przebiliśmy się przez obronę?
Неужели прорвали оборону?
Вперед, товарищи!
Dobrze, towarzysze!
Нужно скорее попасть на завод.
Musimy szybko dojść do fabryki.
Задержите их максимально!
Opóźnijcie ich jak, jak najbardziej.
Тупые роботы!
Głupie roboty!
Срочно все принять боевую!
Wszyscy bądźcie gotowi do walki!
Как же давно этого ждал!
Jak długo na to czekałem!
Леха, давай!
No dalej, Liokha! Zgodnie z planem!
Wykończ ich!
Добавить огоньку!
Dodać trochę ognia?
Ну, приехали наконец.
No i dotarliśmy wreszcie.
Приходилось подчиняться.
Musiałem być posłuszny.
У меня ж дети.
Mam dzieci, ale przygotowywałem wszystko na twoje przybycie.
Но я все готовил к вашему приезду. Освобождаем Теперь я спокоен.
Wyzwalajmy ojczyznę. Teraz mam spokój.
Что за бездарное командование?
Co to za niekompletny rozkaz?
Нам не хватает всего.
Brakuje nam wszystkiego, żołnierzy, zapasów, potworów.
Солдат, припасов, монстров. Войска уже перебрасывают, но у Советы наступают слишком стремительно.
Wojska już rozmieszczone, ale Sowieci posuwają się zbyt szybko.
Солдаты — это хорошо, но Востока как вы собираетесь останавливать?
Żołnierze są świetni, ale jak zamierzasz powstrzymać Wostok jeden?
План есть, нужно время.
Jest plan, ale to wymaga czasu.
А пока нужно задержать.
A tymczasem musimy się powstrzymać.
Да, монстров и правда не хватает.
Tak naprawdę brakuje nam potworów.
Как я рад!
Jak się cieszę, w końcu się znalazłem!
Наконец-то я вас нашел! Твой костюм.
Twój garnitur, czy potrafisz to obsługiwać?
Умеешь им управлять? Да, боевого опыта, конечно, не было, но управляю отлично.
Tak, oczywiście, ale nie mam żadnego doświadczenia bojowego, ale radzę sobie z tym doskonale.
С возвращением, солдат.
Witamy ponownie, żołnierze.
Нам как раз нужны силы.
Potrzebujemy po prostu więcej sił.
Нужно кое-кого задержать.
Musimy odeprzeć część z nich. Subskrybuj. Ciąg dalszy nastąpi.